Witajcie, w sumie powinnam powiedzieć e, dobry wieczór zamiast dzień dobry, jak ja to zawsze was witam. Matko, zajęło mi to cały dzień. Robiłam e, zdjęcia ciuchów, których chciałam się pozbyć. Zobaczcie w ogóle, ile tego tutaj jest. Cały karton, cały karton. Nie wiem, czy nawet uda mi się zamknąć, ale dopnę, więc go zamknę. Chcę te rzeczy wystawić na Vinted, bo one leżą, w nich nie chodzę. Także bardziej przejrzyście się zrobiło w garderobie. Eee, kurde, zajmuje to czasu, bo to tak, zrobi zdjęcia przód, tył, jak jakaś na przykład sukienka, no to jak rozpierdak, no to z boku. Eee, potem chodziłam, tak jak widzicie, też wam nagrałam klipy, gdzie wszystko dokładnie mierzę, żebyście potem nie musieli do mnie wypisywać. Także e, dzisiaj są porobione zdjęcia. Jutro do tego usiądę e, i wezmę, powystawiam na Vinted. Nie wiem, czy to będzie vlog, słuchajcie, łączony, może z poprzednim zobaczę. Jakby co, to na pewno was poinformuję, jak ktoś był chętny, że rzeczy są wystawione, e, to powiem to na vlogu i wam podam linka. Na razie tylko o, zrobiłam tyle pracy. Naprawdę, cały dzień przy tym mi zajęła. Dobra, takie dobre pół dnia. Fajnie, że mam e, dwa telefony. To tutaj jeden był, gdzie właśnie robiłam zdjęcia. Na lampie właśnie sobie podświetlałam. To było wygodnie, a tutaj właśnie drugi mam, gdzie... Ale echo jest, rozebrali, słuchajcie, klatkę schodową e, z dekoracji, jakieś takie echo dziwne. O, a tutaj drugi miałam, żeby właśnie robić sobie zdjęcia, jak mierzyłam, to było dla mnie wygodniejsze, bo nie musiałam przepinać tych telefonów w kółko, tylko wiecie, tam się mierzyłam, tu przychodziłam e, i od razu mierzyłam ciuchy. Tam się mierzyłam, w sensie zakładałam. Urozmaicała mi czas muzyka, także milej minął czas. Kamilo wrócił, e, myje się, także zaraz pójdziemy, zjemy. Ja ten karton jeszcze właśnie tam wepchnę, żeby nikomu nie przeszkadzał, pod ciuchy.
No i taki dzionek, taki słuchajcie dzionek. Fajne rzeczy, słuchajcie, zamówiłam sobie na siłownię, bo irytuje mnie, że ktoś ciągle to ma, albo nie mogę tego <laughs> znaleźć. Ja jeszcze bez okularów to w ogóle ślepota taka, że nie mogę sobie poradzić, mnie to wkurza. Do tego dwa razy korzystam z takich fajnych pasów do podciągania się. Ostatnio też nie mogłam ich znaleźć, w końcu się wkurzam i mówię, zamawiam wszystko. Jak przyjdzie, to Wam pokażę. Na razie Kamil jak wracał, to właśnie zrobił takie małe zakupy. Nie wiem, czy mi to zostawi na dole, zobaczymy. I właśnie suplementy odebrał. To rozpakowałam sobie do swoich pojemniczków. No i tak, fajnie, że o, wczoraj poświęciłam czas i zmontowałam trzy vlogi. To dzięki temu miałam dzisiaj czas, żeby właśnie zająć się tymi ciuchami. Cieszę się, że mam to już ze sobą, bo to już tak mnie męczyło. To zajmowało mi pół wieszaka. Mówię, kurde, jak tego nie zrobię, to po prostu będzie to wisiało i wisiało niepotrzebnie. A te rzeczy są wyprane, świeżutkie. To wiecie, po prostu niepotrzebnie to po prostu wisi, tak to się złożyło, pomierzyło i, i do pudełka i sobie czeka, kto będzie chętny, no to będę wysyłać. Także fantastycznie. Coś chciałam jeszcze Wam powiedzieć, ale powiem Wam, że jestem zmęczona. Naprawdę jest to, jest to kurde męczące <laughs> zajmować się tymi ciuchami, ale no spoko. Może jeszcze tam parę rzeczy bym znalazła, ale na razie to, co najważniejsze, takie gruntowe, to mam wszystko porobione. Jest tych zdjęć masa. Słuchajcie, no zresztą widać było po kartonie. Mm. Złapie mi tu fokusik. O, zobaczcie, tu jest mm, cała, cała masa. Jakoś ciężko się tak przewija. No ale naprawdę tych zdjęć jest bardzo dużo. Także tak. Fajnie. Dobra, słuchajcie, idę ten karton wepchnę. Wczoraj w ogóle robiłam pyszny obiad, bo zrobiliśmy z mielonego z indyka i piórko. Pokazywałam Wam ser żółty, on wysokobiałkowy, a niskotłuszczowy. W Carrefourze go kupiłam, pokazywałam Wam jednym z vlogów, to sobie zobaczcie, kto nie widział. I ten ser piórko owinęłam się tym mięsem mielonym, wiadomo, przyprawionym w przyprawach. I dodatkowo jak taka kulka pulpet powstał, to owinęłam jeszcze w boczek i to zapiekłam na czterdzieści minut w piekarniku. No zarąbiste. Ja to sobie zjadam z sosem czosnkowym i buraczkami tartymi, a Kamilo miał jeszcze dodatkowo do tego ziemniaczki. No pycha. Dzisiaj jak właśnie podgrzejemy sobie ten obiad, bo to wystarczy tylko podgrzać, to, to Wam pokażę, ale naprawdę robi furorę. Dobra, słuchajcie, idę Idę ogarnąć resztę. Chciałam się do Was odezwać, bo tak po prostu mi głupio było. Siedzę w tych ciuchach i siedzę i siedzę. Mówię, Boże kochany, kiedy ja to skończę? Dobra, wykąpałam się. Plany, słuchajcie, się pozmieniały. Mam tu laptopa, bo chcę odpalić nowy serial. Kasztanowego ludzika, jak coś to Wam polecam, mi się podobał mega. Eee, nie będzie obiadu normalnego, domowego, <laughs> bo się jest ciężko dostać się do kuchni. W związku z tym będzie pizza. Ktoś chciał się pozbyć węgli w swoim życiu. Hm. Jakby jest to bardzo trudne. Każdego dnia bardzo ciężko z tym walczę. Także pizza, ja sobie wzięłam pizzę gyros, a Kamilo wziął sobie margaritę. Boże, filmie, gdzie jesteś, który chciałam Cię włączyć? Wyświetlałeś mi się i zniknąłeś. Hmm. Także będzie dzisiaj pizza. To było... Salsa. Nie, to nie było to. Muszę znaleźć serial. No. W ogóle zgrałam, słuchajcie, zdjęcia z telefonu jednego i drugiego. E, prawie dwieście zdjęć. sto osiemdziesiąt sześć dokładnie. dwadzieścia cztery ciuchy. Uff. Także będzie jutro co opisywać. Nie no, słuchajcie, nie wiem, gdzie to jest. Wyświetlało mi się na liście numer jeden, a teraz znikło. Nie wiem. O, idzie Kamil z pizzą. Wiesz, że z...
I nie tylko.
I Czesiuniu. Wiesz, że znikł mi ten film, który chciałam włączyć?
No nie pamiętasz tytułu?
No nie. Dobra, to zaraz poszukam.
Trzymaj tam kolę, połóż. Naleję.
Teraz tak. Sosy, no to czosnek. A ja wzięłam sobie, słuchajcie, jeszcze ostre. Może was tu postawię. Ale mi leci, słuchajcie, ślinka. Ja tam już jestem głodna. Ja już jestem głodna. I powiem wam, że ja to bym na modelkę się nie nadawała, bo jestem piekielnie zmęczona dzisiejszym tym dniem. Tymi przebierankami i mierzeniem. O, ostry jest taki pomarańczowy? Być może. I teraz tak. Mój gyrosik wygląda tak. Ja wzięłam sobie małą i Kamila Margarita. Mm, poczekajcie, wezmę z wami wspólnego gryza. I wezmę się za szukanie.
A co to oni tu mają na PlayStation?
Właśnie nie wiem, jakaś FIFA? Nie. Jestem ślepa bez okularów. Mm. Właśnie im powiedziałam, że ograniczanie węgli idzie mi bardzo dobrze.
Mm. Chcesz tego?
Chcę, będzie się najlepiej nadkładać.
Jak to nie ma trochę się czym chwalić, no ale...
Ale oni wiedzą, że jestem z nimi szczera. Mm, ostry ten sos ostry.
Mm. Jak dawno zwykłej margarity nie jadłem.
Naprawdę? No tak, ciągle brałeś jakieś dodatki.
Mm.
Jeszcze cieplutka, nie?
Mhm.
Mm. Nie. Wiesz co chciałam ci powiedzieć? Że ty strasznie zgrzytasz zębami i dlatego ci mogą tak zęby boleć, co mówiłeś o tej plombie. Teraz tak zapiszczały ci zęby i teraz mi się przypomniało.
Ale jak, jak śpię?
Ty strasznie zgrzytasz zęby. A jak się zgrzyta się zębami, to się właśnie niszczą zęby. No.
A ty jeszcze masz cebulka i gyros.
No i ser żółty.
No ser to jest w każdej.
Nieprawda, dzisiaj zastanawiałam się nad pizzą barbecue, gdzie ja unikałam barbecue, ale w ostatnim czasie, słuchajcie, mi mega mi zasmakowała pizza, pizza, barbecue mi zasmakowało. Chociaż nie wszystkie, bo wszystkie sosy do tej pory, co kupywała moja mama, to one mi tak nie smakowały i dlatego mi nie smakowało barbecue. A ostatnio jakoś tak trafiam na takie różne dodatki barbecue, że mi bardzo smakuje. I właśnie dzisiaj myślałam nad pizzą barbecue, gdzie zamiast em, sosu pomidorowego i tam chyba jeszcze jakaś była e, pizza z śmietaną, to było posmarowane sosem właśnie barbecue.
Jeszcze to nie jest dla piesków.
No.
No to ja ją często brałem, bo mi ją Dominik pokazał.
Tak?
Mhm.
Dobra, był film i znikł.
A nie wiesz, jak się nazywał?
Na pewno.
Pokaż tego ostrego trochę.
Uważaj, bo jest ostrawy.
Tak nieapetycznie wygląda trochę. Mogłaś screena zrobić.
No nie pomyślałam. No i co? Dobry?
Mhm. Czesiu, to nie jest dla piesków. Jedzonko. Ja wiem, że ty jesteś łasuchą.
Już mam. To był film polecany. Film web. I tutaj właśnie możecie sprawdzić sobie oceny em, innych ludzi, albo się wypowiadają. I ja na przykład nie... Mm, to już wam mówiłam, że ja się nie sugeruję tylko Netflixem, bo myślę, że chyba większość z was się ze mną zgodzi, że dużo na Netflixie jest takich rzeczy też. Trzy czwarte to się po prostu tego nie da oglądać. Po prostu się nie da, bo to jest po prostu nudne. I mi się bardzo to często niestety sprawdza. I fajnie, że właśnie tutaj na przykład pokazuję na Netflixie dziewięćdziesiąt siedem, oglądam zwiastun, taki niefajny. Na YouTubie, albo w ogóle najlepsze są na, dla mnie na Netflixie, słuchajcie, te urywki powycinane z filmów. No zwiastuny po prostu petarda.
Kawałek filmu.
A najczęściej to w ogóle nic nie mówią. Ja sobie na przykład sprawdzam na przykład albo na tym filmu web, albo wcześniej na, na YouTubie. Masakra, po prostu zwiastuny kompletnie, a dziewięćdziesiąt siedem e, trafności, nie? Że fajne. Potem wchodzę teraz ostatnio na film web, sprawdzam te filmy, a one nawet piątki nie mają. Także fa- fantastyczne, rzeczywiście. Nie, prawda jest taka, że dużo, bardzo dużo rzeczy jest filmów czy seriali na Netflixie beznadziejnych. To je...
A to jest podobny serial jak ten kasztanowy?
Tak. I to właśnie, i to też jest islandzki.
Dobra, także ja odpalam, jemy, bo jak widzicie, ja jestem głodna, to jestem nakręcona jak taki kołowrotku chomik. Czesiuniowi ucieknie język do pasa. W ogóle to nie wiem, czemu Czesiunio tu przyszedł, jak oni robią naleśniki, a on uwielbia naleśniki.
No ale poczuł, że ja też coś niosę. Albo już dostał, albo też nie dostał. No jak życie to dostał.
Osiem odcinków, super. Także ja się rozłączam.
Ze dwa dzisiaj obejrzymy, może trzy.
Ja się rozłączam i tak, o. Tak, taki, słuchajcie, wyszedł.
Trzy to nie dwa.
Taki wyszedł dzisiaj wieczór.
Wieczór.
No ale co? Ja jestem szczęśliwa, bo naprawdę ja się dzisiaj napracowałam przy tych ciuchach i mam dosyć. Naprawdę. Yy, coś strasznego wystawianie na Vinted takiej ilości.
Ja też jestem szczęśliwy.
<laughs> Kamil też w ogóle, bo on uwielbia pizzę. sześć, siedem do dziesięciu jeszcze rzeczy to jest fajnie, ale no dwadzieścia cztery rzeczy, prawie dwieście zdjęć. Masakra. Dobra, włączam.
Dwa razy czarny. To też mój syn i będę go.